Pamiętacie to zdjęcie? Uradowana twarz prezesa Adama Glapińskiego ze sztabą złota w rękach. Ma powód do radości. Zarobił w zeszłym roku ponad 1 000 000 złotych i dał sobie jeszcze 600 tysięcy złotych premii. Pan prezes Adam Drożyzna Glapiński odpowiada za nieszczęście tysięcy polskich rodzin, bo to on odpowiada między innymi za stopy procentowe i za to, jak wysokie raty kredytu płacicie. Zadowolone są także banki w Polsce. W ciągu pierwszych 2 miesięcy tego roku zysk netto osiągnęły rekordowy ponad 4 miliardy złotych. 97% więcej niż <clears throat> w analogicznych dwóch pierwszych miesiącach zeszłego roku. No ale w końcu, jak powiedział premier, bankier Morawiecki, ludziom powinna wystarczyć miska ryżu. Więc dla ludzi będzie miska ryżu, a dla nich będzie to złoto. Ja mam tu w ręku dzisiaj jeden z tysięcy, setek tysięcy dokumentów, które trafiły do polskich domów. To jest rodzina moich współpracowników. Państwo Sylwia i Jan będą płacili nie 2400 zł raty kredytu miesięcznie, tak jak pod koniec zeszłego roku, tylko teraz 3200 zł. 800 zł więcej miesięcznie. Podobne komunikaty wysłane przez banki dotarły do ponad 2 milionów rodzin w Polsce, które spłacają kredyt hipoteczny. Dowiadują się dzisiaj, że będą płacili 400, 700, 1000 zł więcej miesięcznie. Przy takiej drożyźnie. Jest na to rada. Nie możemy tego tak zostawić. Mamy gotową ustawę, zgodnie z którą będziemy mogli płacić ci, którzy wzięli kredyt hipoteczny, raty kredytu w wysokości takiej, jak pod koniec zeszłego roku. To jest możliwe, to trzeba zrobić. Ten projekt ustawy złożymy. I wtedy tego typu zawiadomienia będziecie mogli Państwo wyrzucić do kosza.